Z tych różnych kawałków metalu spróbujemy zrobić coś na walentynki. Będą to dwa lub trzy projekty. Bierzemy różne odpadki. To jest akurat wycinek z sera. Może być coś okrągłego, owalnego, kwadratowego. No ja mam coś takiego. Dużo tego mam, więc z chęcią to wykorzystam. Drut ósemka. Serduszko. Drukujemy na kartkę. Przenosimy na blachę. Wycinamy. Szlifujemy. Elementy można też zamówić u nas na Allegro po prostu. Lub w sklepie internetowym. Mamy tego troszeczkę. Ale możesz wykonać to też sam. Blacha dwójka, 2 mm. Serce ma chyba 10 na 10 cm. Prosty projekt. Serce możemy też tak przyspawać bezpośrednio, ale ten czubek oczywiście się stopi. Dlatego coś kombinuję innego. Przyspawamy tutaj ten drucik. Na kanale znajdziesz też dużo innych filmów i będzie coś pojawiać się co parę dni pewnie. Ok. Nie jest super prosto. A tutaj mam jeszcze taką figurkę. Jest film dostępny na kanale. Serduszko bierzemy z tej strony. A żeby już tutaj nie... Żeby było coś widać, to z tej strony przyspawam. A, jest cieplutkie. No to szczypce to się średnio nadają do tego. O. Ten brzeg możemy oczywiście uciąć, sfazować sobie ładniej. O, mi się nie chciało.
Nadtapiam drut mocno. Jak jest płynny, przenoszę na podstawkę. Spawanie tigiem jest dziecinnie proste. Bardziej przypomina lutowanie niż migomat. Migomatem nie lubię spawać. Za dużo popalonych rękawów. No, jedyna trudność to, żeby przyspawać prosto. A tak poza tym jest ok. Po malowaniu nie będzie tego widać. O, tutaj też to schodzi. Możemy oszlifować, ta plama też zniknie. Włókniną. A tutaj muszę trochę posprawić te spawy. Bardzo prosty projekt. Myślę, że może zrobię jeszcze drugi. Identyczny. Albo podobny, jak wyjdzie. Mam tu jakiś kawałek niepotrzebnego drutu. Nie, trochę za dużo. Obetniemy. Chwila przerwy. Najbardziej musimy się skupić na tych fragmentach, gdzie spawamy. Muszą się po prostu błyszczeć. Można odtłuścić, jak coś jest tłuste. No. Ale ta gąbka już jest trochę zużyta. Ok, chcę zrobić coś takiego. Najpierw spawam serce. Muszę tutaj od...
No pięknie, znowu krzywo. Ok. Tutaj nie ma co za mocno spawać, no to cienka blacha jednak, te 2 mm. Tutaj widzimy, jak się fajnie do stołu potrafi przyczepić, uziemienie pewnie łapie. Tak prostymi słowami mówiąc. Możemy na środku przyspawać. Lub troszeczkę z tyłu. Będzie bardziej oparcie miało. Już to jest cieplutkie. Myślę, że tak trochę z tyłu przyspawam. O tak. Okej. Zaraz nagram to na tle. Dwa szybkie projekty. Można coś wymyśleć od siebie jeszcze. Okej, zdejmuję.